O kurwa. To jest właśnie kurwa urok jazdy samochodem. No normalnie szlak trafia, kurwa, żebym był pierwszy, stałbym sobie na samym początku. Człowiek tyle czasu traci na tym kurwa, na tych postojach, na tych światłach, na tym wszystkim. O. Kurde, 11 stopni i sucho tutaj jest. Dlaczego u mnie pada? Nie, dobra. Tam gdzie ja mieszkam to pada. Kurwa, tu jest suchy asfalt. Chociaż może dlatego też, że autostrada, bo na autostradzie <coughs> pełno samochodów jeździ. <clears throat> Ale tak czy inaczej u mnie cały czas mgły są i wszystko. Mieszkam jakieś 600 metrów nad poziomem morza i tak to wszystko takie. Jak mi się uda, a może mi się uda, to za jakiś miesiąc tutaj przyjadę z kamerką. No ja to tu nie chcę jechać. Tutaj do tego budynku. Nie mam jak się tam popatrzeć, bo cały czas jakieś zakręty. Tam do tego budynku właśnie. I nagram pokazy motoryzacyjne. Wyścigi Supermoto. 21, 2 i 3 listopad. Także może być ciekawie. 2 lata temu byłem. W tamtym roku akurat niestety byłem w Polsce. Znaczy niestety, stety, niestety. Byłem w Polsce, to się cieszyłem, że byłem w Polsce, ale mnie ominęła impreza. Akurat chyba w dzień mojego wyjazdu z Polski. Się zakończyła impreza. Jakoś to tak było. A tu jest kurwa. O, dawaj. Sasza.